Cześć, dzień dobry. Dzisiaj tak znowu nietypowo nagrywam ten odcinek kilka minut po, znaczy kilka minut, chyba z dwie godziny po tym, jak nagrałem odcinek z Battlefronta. I jesteśmy w Hello Neighbor Alpha dwa. Jest to dość stara gra, ale pewnie każdy z was ją zna. Trzeba po prostu ze sąsiada, od tamtego. Dobra. Żeby nam otworzył po prostu drzwi, musimy zadzwonić. No oczywiście naszym celem jest piwnica, jakby ktoś nie wiedział. Okej. Okay. Kurde. On mnie goni! Okej, okay, dobra. Mogę tam wejść? Patrz, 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 patrz to. Patrz to! Nie. Dobra, teraz tak na serio. Musimy wejść w tym momencie tutaj. To jedzie na górę, ale musimy wziąć to. On to słyszał i czuł. Tak powiem. D. Mamy tutaj. Mamy okno. To Jezus Maria. Możemy wywalić, mamy karty. Karta jest nam potrzebna do drzwi. Ale żeby ten odcinek nie trwał pięć minut, to my się pobawimy z sąsiadem jeszcze. Kurde. Siema! Nie złap... Nie złapiesz mnie, ale karta nam zostaje przedmiotem sobie. Kurde. Schowaj się. On wychodził teraz z kuchni. Dokładnie tak. I on słyszał, on słyszy, jak my otwieramy drzwi. Idź, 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 idź. Dobra. To jest git. Okej. O kurde. Sąsiad, wyjdź. Ja bym chciał otworzyć drzwi. W piwnicy. Ryry. Mogę już? Dobra, nieważne. Centymetr przede mną. Mogę wyjść? A ty możesz wypierdzielać?
Dobra, nieważne. On słyszy, jak my otwieramy wszystko? Nie, nieważne. Czy ty możesz? Kurde. Elo. Widziałeś? On mnie widział. On to otworzy. On mnie widział. On mnie widział. Ale nie, nie otworzy drzwi. Nieważne. On jest tam po prawej gdzieś tam. Sąsiad, wyjdź! Sąsiad, wyjdź. I tak dla waszej wiedzy, pre-alpha, alfa jeden, alfa dwa, alfa trzy i alfa cztery są na Steamie za darmo. Natomiast bety już są płatne. I pełna wersja też jest płatna. Sąsiad, czy ty możesz? Mogę chodzić tak na boki. Ruszam trochę. Sąsiad! Okej, zamknął drzwi. Się otworzył i wszedł. Dobra, pół odcinka na tym. Otwieramy. A! Trzeba łomu! Trzeba łomu! Dobra. Sąsiad. No to zostawmy u siebie w domu. Choć nie wiem, czy to jest mój dom. Ale zostawmy to w szafce. Co wy na to, żeby zadzwonić do... Właśnie, jakby byśmy mogli cię nazwać? Jak my moglibyśmy cię nazwać? Nazwijmy cię po prostu Ryszard, okej? Dobra, no to co wy na to, żeby zadzwonić do Ryszarda? Ryszardzie, odbierzesz? Dobra. Cześć Ryszard, no ja bym chciał pożyczyć od ciebie trochę cukru, bo robię akurat pączki i, yy, i, i poszedł. Nieważne. Oczywiście kibel. Tak. Ja przepraszam bardzo. Czy kibel jest naprzeciwko, znaczy naprzeciwko, obok okna i Ryszard może patrzeć, jak my siedzimy na klopie i sramy. Czy to jest realne? Czy, czy to jest realne, wy mi powiedzcie. No nieważne. Ryszard, idę po ciebie. On ma klucz przy sobie. Okej, on ma przy sobie klucz. Kur... A! Wyłącz prąd! Wy... Wyłączyłem prąd. Prąd wyłączyłem. Wyłączyłem? Wyłączyłem, okej. Jest na dole, czyli wyłączy. Pudełko. Może lepiej tą stroną. Pół. Zamknij się.
On tu może przyjść. Nie! I think you got him. Wejdź tam. On to usłyszał. Jestem debilem. Chyba usłyszał. I think you got him. Cześć, latarka. Okej. Myszka mi wchodzi tam. Cicho! Możesz się napić mleka. On nie idzie. Musimy poczekać, aż zacznie chrapać. Gdzie możemy iść? Zabrać mu klucz. Otworzyć tam te przejście. Co jest? Tam był klucz potrzebny czerwony. Chyba że najpierw będzie chciał oglądać telewizję. No w kuchni nadal jest. O kurde. On otworzył te drzwi. Tak? Tak. Dobra. Ale mnie nie widział. To jest na szczęście dobra wiadomość. O kurde. To, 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 to. Możesz iść już spać? Kurde. <gasps> Siema. Ryszard. Ryszard Wilson Kyle. Znaczy Kyle. Kyle Wilson. Dobra, niech będzie Ryszard. Niech będzie Ryszard. Kyle to był Le u Elevena. Wilson był u Tisowskiego, to u nas będzie Ryszard.
Dobra, mamy pigułkę nasenne. Kurde. Dobra, jest. Okej, możemy to otworzyć. Jak on się teraz to ściąga. Kurde, za blisko wszedłem. To tak. Żeby on nas tego zauważył. W sensie usłyszał. Ale coś... Coś nie bardzo chcę to sprawdzić. Poszedł spać. Okej, dobra. Poszedł spać. Po co to? O kurde. O nie. On mnie w tym momencie złapał. On mnie w tym samym momencie złapał, co ja się schowałem. Tak dla ciekawskich, ja cały czas ruszam myszką. Cały czas ruszam my- <laughs> Ta morda. Cały czas ruszam myszką, cały czas klikam E, ale coś nie działa. Wait a minute. Musimy jeszcze raz odpalić. Musimy jeszcze raz odpalić tego. E, Wilsona. Na razie będziecie mieli obraz Kapitan Phasmy. Odpalam jeszcze raz, bo coś, coś nie pykło. No, on mnie w tym samym momencie złapał i ja się schowałem. Dobra, ja już jestem w grze, czekajcie, muszę zmienić scenkę w O B S-ie. Wait a minute. To możemy usunąć. Mamy przechwytywanie gry. Dobra. Jesteśmy. Dobra, musimy zrobić to samo. Ty idź tam na górę. Ty się najpierw wyłączyć prąd. Yy, tu najpierw. Najpierw, potem prąd. On to, nie wiem, czy będzie to miał gdzieś albo coś. Jest. Dobra, musimy to przejść. Chciałem śmieszki, hesz, śmieszki, heheszki, ale dobra, przejdziemy to już normalnie. Bo ten odcinek będzie za długi. Siema. O, siema.
Halo. Fajnie było, jakby zaczął się rozciągać. Właśnie. Kyle? Andrzej? Nie, Ryszard. Był Ryszard, czekaj. Biegnij! Nie! No nie, znowu? Znowu. Nie! Nie! Ważnie. Eee, nieważne. To będzie piękna gra, ja wam mówię. To tak piękna gra. Nieważne. Eee, jak, czyli jak on nas goni, jest centymetr za nami, to my nie możemy to my nie możemy go się chować w szafie, bo wtedy się gra zbaguje i będzie niefajnie. Dobra, znowu scenka w O B S-ie. Tak, dobra. Proszę. Znowu to samo. Ten odcinek jest mocno eksperymentalny. Pyk. Więc tak. Tak, pójdziemy. Pójdziemy, powiedziałem, wejdziemy na kartony. Odpal. Zasilanie. Mamy. Mamy. Nie? Wilson. Znaczy Ryszard. Przestań. Hello. Okej, on nas widział. Hello. Hello. On był centymetr za nami. Będziesz się rozciągać? O nie! I want to your klucz. Cześć. Dobra, szafy są złe. Nie, zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Zostaw mnie! Trochę się wzdrygłem. Okej, cześć. Okej. Okej. Nieważne. Nie widział. Cześć! Ryszard! Szybko wywabić z domu. Chodź, poszedł. Co stało z jego oczami? Okej. <laughs> Wystraszyłem się.
Okej, tu mamy. Cicho! Elo. Co robi? Ty ćwiczysz! Zostaw mój łom! Okej, dobra. Co ty robisz? Okej, dobra. Dobra, jak ty ćwiczysz, nie mogę. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie, spokojnie. Ja, ja, tak, nie ten przycisk. Co ty robisz? Ryszard. Dobra, teraz musimy pójść na tył domu. Wziąć klucz francuski i pistolet. Dobra. Jest do zrobienia. Dobra, jest git. Mamy strzelbę, mamy klucz francuski. Jest git. Te pigułki tam są? Są. Nie, są. Nie wiem, czy są. Mam nadzieję, że nie. Że je tam zostało to, co wsypałem. Dobra, na górę. On poszedł spać, dobra. A, okej. Dobra, tutaj był magnes, z tego co pamiętam. I chyba se... Nie, dobra jest. Cicho, kruk. Działa tak, to działa tak. Dobra, strzel, bo go zestrzelimy, typa. Tak, myślałem, że to jest. No nie! Dobra. Okej, dobra, nice. To nie jest nasz dom. Tak się dowiedziałem. To nie jest nasz dom, tylko to jakiś jest randomowy dom. W którym jest to jakby... Nie pytajcie, czemu rozwijam szyby w cudzym domu, nieważne. Ale to jest dom jakiegoś randomowego typa. Babki. Ej, halo. Okej, dobra. Jezu, lag mózgu miałem. Dobra. Dobra, koniec, pierdoletto. Poszedł spać. Jesteśmy bogami. Latarka.
No to będzie nadal? Nie! Nie, zostaw mnie. Zostaw mnie! Jestem! Jestem. Patrzcie, lubię muzykę. Co się dzieje? Tam ktoś się rusza. Jestem tu. Idziemy tam. Ale tu coś jest. Nie. Tu jest jakieś ciało. A czy my możemy zrobić... Nie, jak to się robiło? Pamiętam, jakoś się teleportowało do Alfy trzy. Ale patrz. Hello Neighbor Game kropka com. Jesteśmy tak jakby cały czas w grze, tylko jest ten napis. Dobra. No, czyli to chyba już jest koniec, co nie? Tak, to jest ewidentnie koniec. Ja wam dziękuję bardzo za oglądanie. Było fajnie. E, I e, to e, cześć, e, do widzenia. Nie zapomnijcie o kanale Marcela e, w karcie i w opisie. I pozdrawiam Ulę, bo, bo, bo ją lubię. Tylko właśnie dlatego. E, siema.